Część peronów i linie kolejowe utrzymywane są w Czechach z budżetu państwa. Zarządza nimi podmiot będący odpowiednikiem polskich linii kolejowych. Natomiast każdy dworzec wraz z peronem bezpośrednio do niego przylegającym znajduje się w rękach ČD. Koleje czeskie udostępniają te obiekty pasażerom i wynajmują na działalność komercyjną. Koszty utrzymania dworców pokrywać mają dochody z działalności komercyjnej, co wydawałoby się racjonalne, widząc po pierwsze dobry stan techniczny czeskiej kolei i po drugie możliwość sprzedaży alkoholu na stacjach, co znacząco podnosi obroty najemców i pozwala zwiększać czynsze. Tyle mówi teoria, a jak to wygląda w praktyce? Niestety ten system nie działa skutecznie. Dworce w Czechach już dawno przestały być rentowne, a ich zarządcy upominają się w Ministerstwie Transportu o wprowadzenie opłaty dworcowej od przewoźników.
Ostrawa Svinov. Na dworcu takim jak ten widać, dlaczego Czesi muszą pozyskać, tak jak w Polsce, opłatę dworcową. Dworzec jest w pełni otwarty, ciepły, ogrzewany. Ma około 3000 m2 powierzchni. Na tym dworcu można o tej porze zastać tylko ochronę, służby sprzątające ten dworzec i można powiedzieć jedno, jest pięknie, czysto i przestrzennie. Widać, że na tym dworcu jest gospodarz i widać, że włożono w ten dworzec mnóstwo pieniędzy, ponieważ mamy tutaj połączenie starego, bardzo starego dworca z dworcem absolutnie nowoczesnym.
I nikt nie mówi, jak w Polsce, że dworce są niepotrzebne, że są przeżytkiem. Tutaj widać potrzebę istnienia kolei. I wreszcie Praga, Hlavní nádraží. Tym dworcem zarządza wspólna spółka powołana przez Koleje Czeskie i kolejową spółkę Grandi Stazioni, znaną z doskonałego zarządzania największymi włoskimi dworcami. Remont tego dworca pochłonął setki milionów euro. Trwał ponad 2 lata i jeszcze nie został w pełni zakończony. Mimo że i tutaj można się napić piwa i wina, że tak wiele jest światowych marek sklepów i restauracji, że wszędzie widać wielki rozmach inwestycyjny. Ten dworzec nadal ma problemy z pokryciem kosztów utrzymania. Także i tu nie wszystkie lokale są wynajęte. Także tutaj koszty utrzymania powierzchni publicznej są bardzo wysokie.
Zwróćmy uwagę, jak zmniejszono przestrzeń do obsługi pasażera. Jak umiejętnie rozmieszczono elektroniczne rozkłady jazdy, sytuując je bezpośrednio nad witrynami sklepów. Wszystko po to, by zmaksymalizować dochody zarządcy dworca. Czy główny dworzec Pragi osiągnie zaplanowane zyski? Z czasem pewnie tak, ale małe podmiejskie stacje nadal będą ledwie wiązały koniec z końcem. Dlatego Czesi chcą wprowadzenia opłaty dworcowej, ale w tym kraju nie budzi ona specjalnych społecznych emocji. Tu kolej traktowana jest poważnie, służy pasażerom, a że wysoki standard musi kosztować, to wiadomo nie tylko w Czechach. Cel jest jeden – pełne pokrycie kosztów utrzymania dworców. Dworce nie muszą przynosić zysków. Ważne, by nie przynosiły straty.